Cześć, nazywam się Bogna Listewnik, jestem fizjoterapeutką i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób możemy sobie pomagać w problemach z jelitem cienkim, takimi jak bóle brzucha czy luźne stolce. Zapraszam. Na początku chciałabym zaprosić wszystkich fizjoterapeutów, którzy to oglądają, do wzięcia udziału w moim weekendowym kursie na temat terapii trzewnej. Link do wydarzenia znajdziecie w opisie. Dlaczego w ogóle fizjoterapeuta mówi o jelicie cienkim? Przecież na pierwszy rzut oka nie ma to żadnego związku z fizjoterapią. A jednak z naszego fizjoterapeutycznego punktu widzenia jelito cienkie, które ma aż pięć metrów długości, jest to wielki organ, zajmuje większość, yy, większość jamy brzusznej. Kiedy zaczyna się tutaj w zagięciu dwunastniczo-czczym, kończy się dwunastnica, zaczyna się jelito, tak wypełnia całą tą przestrzeń, tą przestrzeń i tutaj jest go już dużo mniej. Także tu i tu to wszystko, cały ten obszar jest wypełniony je-, pętlami jelita cienkiego, które jest przecież mięśniem. Inaczej jest zbudowane z, z, z tkanki mięśniowej gładkiej i jeżeli poddane jest czynnikom stresogennym, takiemu, takim jak stres emocjonalny czy zła dieta, napina się yy, tak zupełnie tak samo jak mięśnie na plecach i nie funkcjonuje prawidłowo. Kiedy jelito jest spięte, oczywiście będzie wpływać na, yy, na nasz szkielet. Zobaczcie, jeżeli tutaj mam cały ten obszar wypełniony jest jelitem, a już tutaj mam plecy, to nie można myśleć o naszych narządach wewnętrznych oddzielnie od układu kostne, kostno-mięśniowego. Wszak y, organy nasze są zaczepione na, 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 na kościach. Mm, czy to więzadłami, powięziami, czy chociażby systemem dwuwarstwowym. W każdym razie ym, problemy z, jelita, z jelitem cienkim, napięcie w obrębie jelita cienkiego może również wywołać problemy z kręgosłupem lędźwiowym właśnie ze względu na bliską lokalizację. Yy, może również wywołać problemy z odcinkiem piersiowym ze względu na unerwienie sympatyczne z tego poziomu. Może również un-, yy, wywołać problemy z, jeli-, z kręgosłupem szyjnym ze względu na pochodzące stąd unerwienie nerwem przeponowym oraz nerwem błędnym. Nerw błędny, który wychodzi z poziomu C zero C jeden, również może być odpowiedzialny, jego podrażnienie, za bóle głowy. Także jak widzicie, fizjoterapia ma bardzo dużo wspólnego z jelitem cienkim i innymi organami, ze względu na to, że organy te też są mięśniami i wpływają, ich napięcie wpływa na układ kostny.
Kiedy jelito cienkie jest napięte, nie dość, że wpływa na nasz układ kostno-mięśniowy i może powodować różne bóle, to nie funkcjonuje prawidłowo, nie spełnia prawidłowo swojej funkcje, funkcji, stąd luźne stolce, ponieważ jedzenie nie jest prawidłowo trawione, ale również może powodować objawy same w, samo w sobie, czyli po prostu każdy napięty mięsień, między innymi jelito cienkie, może po prostu boleć. I teraz y, chciałabym pokazać bardzo prostą technikę, jak samemu y, możemy masować swoje jelito, aby uwolnić y, ból. Technika rozluźniania jelita cienkiego jest super prosta. Najważniejsze, aby zadbać o postawę ciała tak, aby mięśnie brzucha były maksymalnie rozluźnione. Czyli z głowę kładziemy wyżej niż tułów, kolana zgięte. I tak, przykładamy, ponieważ jelito cienkie znajduje się wszędzie w tym obszarze, to chodzi po prostu o to, aby yy, rozmasować tą okolicę, czyli przykładamy dłonie gdziekolwiek, troszkę zagłębiamy się w tkanki i kiedy poczujemy już jakieś napięcie, być może lekki ból, zatrzymujemy się w tym miejscu, chwilę odczekujemy i pociągamy dłonie razem z tkankami do siebie. Czyli robimy taką koparę, zagłębiamy się chwilę w tkanki, czekamy i przesuwamy do siebie. Trzymamy tak długo, dopóki czujemy lekki ból. Potem możemy pogłębić ucisk bądź em, pociągnąć tkanki jeszcze wyżej do siebie, a następnie zmieniamy miejsce. Jeżeli wyczuwasz w swoim brzuchu gdzieś jakieś wyjątkowo napięte miejsce, możesz użyć innej techniki. Po prostu znajdujesz bolesne miejsce, zatapiasz tam palce, wciskasz i czekasz na rozluźnienie.
Możesz też użyć techniki takiego ogólnego rozluźniania, czyli w pierwszej technice zagłębialiśmy palce i czekaliśmy, ym, aż się zatopimy i ciągnęliśmy do siebie. Można też użyć takiego ogólnego masażu, czyli tak samo, tylko że dużo szybciej. Zagłębiamy, pociągamy i puszczamy. Zagłębiamy, pociągamy i puszczamy. To wtedy, kiedy brzuszek już jest trochę bardziej rozluźniony. Lepiej jest robić to nie bezpośrednio na samym środku, tak aby nie dopuścić do rozejścia kresy białej. Lepiej robić to po bokach od samego środka. Dobra, pierwsza technika. Zagłębiam się i ciągnę do siebie. I druga technika, wciskanie bolesnego punktu. I jeszcze jedna technika. Można się nasadą dłoni zahaczyć w brzuchu, a drugą dłonią pociągnąć pierwszą dłoń w tym kierunku. I odwrotnie. Teraz ciągniemy tam. Jedna bardzo ważna sprawa. Pamiętajcie, że taki masaż można wykonywać tylko jeżeli wszystkie inne poważniejsze przyczyny zostały wykluczone, czyli zrobiliście już U S G i inne potrzebne badania u lekarza, nic nie wykryto, to z dużym prawdopodobieństwem można przyjąć, że po prostu chodzi o napięcie mięśniowe.
To tyle na dzisiaj. Jeżeli jesteś z Trójmiasta, bardzo zapraszam do zadbania o swój brzuszek u nas w naszej klinice Body and Mind, która znajduje się w kompleksie biurowym Alchemia w Gdańsku Oliwie. Nasi fizjoterapeuci są doskonale przeszkoleni w tym zakresie, a nasz dietetyk również przygotuje dla Ciebie odpowiednią dietę. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to proszę o lajka, subskrybuj mój kanał i do zobaczenia.